Cześć moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj taki filmik cały dzień na jedzeniu dla małych dzieci. To będzie takie małe wyzwanie dla mnie. Czy dam radę? Właśnie. To jest bardzo dobre pytanie, słuchajcie, mam tutaj... Poszłam na zakupy dzisiaj. Jest godzina, zaraz wam mówię, 13:43. I nakupowałam trochę rzeczy, to było trochę ciężkie, ponieważ tutaj nie ma takiego wyboru jak w Polsce, że macie całą jedną ścianę dla dzieci i możecie sobie kupować co chcecie, jak chcecie i tak dalej, i tak dalej. Także ja wybrałam kilka rzeczy, myślę, że takich na cały dzień powinno mi wystarczyć. Słuchajcie, jest już prawie 14, więc zaczniemy po prostu od obiadu. Nic dzisiaj samego rana nie jadłam. Przedstawię, co dokładnie dzisiaj zakupiłam. Kalafiorową z króliczkiem. Spaghetti, czyli dwudaniowe jedzonko dzisiaj będzie. Do tego mam do popicia soczek. Myślę, że to będzie coś równie dobrego. Drugi mam jabłko, banan i marchewka. Gelberka jabłuszka. Taki deser bym powiedziała. I gelberka delikatny banan. Do tego jeszcze mam taki mus jabłko-banan z Bobowity oraz gelberka jabłko-gruszka. Jabłko-gruszka to są takie deserki. Potem mamy wafle różowe. Z tego co widzę, to chyba malinka. Też pychota. I zwykłe próbki wzięłam, tygryski, ponieważ je lubię, a dzieci też lubią sobie takie niekiedy normalnie w życiu dziabnąć. Także co? Idziemy gotować, przyrządzić dokładnie w mikrofali tego gerberka z zupką i z spaghetti. Pierwsze zjemy sobie kalafiorową, żeby zobaczyć, jak to po prostu smakuje. No i się najeść przede wszystkim. No i potem weźmiemy sobie jeszcze spaghetti z kurczakiem. Zobaczymy, zobaczymy.
I tak jak mówiłam, zaczniemy sobie od zupki. Tutaj sobie podgrzejemy kalafiorową z króliczkiem. Wyleję do miseczki, którą tutaj mam przyszykowaną i podgrzejemy sobie w mikrofali. Powiem, że to nawet ładnie pachnie. Ale nie wygląda za przepysznie. No ale taka paćka bardziej bym powiedziała. Sami zobaczcie. Zygmunt, odejdź, to nie dla ciebie. Sami zobaczcie, jaka paćka, to nie bym tego nie powiedziała, że to jest jako zupa, tylko... No ale no dobra, podgrzejmy to. Dobrze, także już sobie podgrzałam sobie zupkę. Mam tutaj taką paćkę trochę. Czy to wygląda jak zupa? To taka bardziej gęsta, bym powiedziała. No ale cóż, słuchajcie, przed tym jak to spróbuję, wezmę sobie jeszcze soczek tutaj jabłko, banan, marchewka. Naleję sobie do szklanki przygotowanej tutaj dla mnie. Myślę, że o, bardzo ładnie pachnie ten sok, jak kubuś dosłownie. Myślę, że sobie mogę nalać całą szklankę i to bez problemu. Pierwsza próba soku. Muszę wam powiedzieć, że ten soczek smakuje dosłownie jak kubuś, także bardzo miłe zaskoczenie. Słuchajcie, trochę się boję tej próby w ogóle smaku, jak to Aga Grzelak by powiedziała, próby testu. Moja siostra ma córkę teraz i ona jadła te gerberki i one były takie bez smaku, także trochę się boję. No nic, spróbujmy. Czuć, że jest kalafior, ale więcej bym powiedziała, że tak jakby to było tak totalnie zmieszane z wodą. Jest totalnie bez smaku, totalnie. Zjem, bo muszę, ale szczerze mówiąc w ogóle no jest bez smaku. Ja bym to dosoliła w sumie, no ale wiadomo, że dla dzieci nie można, także totalnie bez smaku. Zjadam to i pójdziemy po spaghetti, które też się już robi.
Jest to niedobre, ale muszę to zjeść, żeby się najeść. Cały dzień dzisiaj muszę przeżyć na tym jedzeniu. Ja zaczynam oglądać sobie YouTube'a, a do Was wrócę, jak zjem to i pójdziemy po spaghetti. Moi drodzy, właśnie w tym momencie zjadłam pierwsze danie. Może nie do końca, ale znaczy zostały tam resztki. Powiem tak. Czy się najadłam? Absolutnie nie. Dlatego też mam spaghetti na to wszystko jeszcze na przejedzenie. Ale dla takiego małego bobaska, który ma, nie wiem, 4-5 miesięcy, myślę, że to dobra porcja. No i jestem z powrotem, tym razem ze spaghetti. Możecie tutaj zauważyć, że jest makaron, proszę Państwa, makaron, jak i chyba marchewka. No, pachnie naprawdę przepysznie. Aż się chce tak spróbować. Podgrzałam sobie to oczywiście. Słuchajcie, jestem ciekawa, jak to smakuje. Czy też jest takie bez smaku, czy już z jakimś tam smaczkiem jest. Czuję marchewkę, która tutaj występuje. Makaron też jest jako taki. Paczka, która jest totalnie bez smaku. <clears throat> Totalnie. Ma taką słodki smak trochę. Może pewnie od tej marchewki właśnie. Ale tak to... Tak jak mówię. Nie smakuje mi to. Nie wzięłabym tego. Na pewno nie przejdę na jedzenie dla dzieci tylko. No nie ma opcji, bym wolała chyba sama swoje robić słoiczki. Właśnie takie niby papki dla dzieci. Słuchajcie, totalnie jest to bez smaku. Nie wiem, jak mogą to dzieci jeść. No po prostu tego się nie da zjeść, ale zjem. Wracam dalej do oglądania. Powiem wam, że soczek naprawdę jest przepyszny. Lecz dania są okropne. Słuchajcie, ja to zjem i widzimy się na podwieczorku już. Na jakimś tam deserku w sumie. Ale słuchajcie, minęła godzina po obiadku. Spaghetti całego nie zjadłam, bo szczerze mówiąc mi tak totalnie nie smakowało, że po prostu stwierdziłam, że nie ma opcji. Nie zjem tego. Po prostu tego nie zjem. Więc zdecydowałam, że odczekam godzinkę i dziabnę sobie coś innego. I słuchajcie, mamy trochę tutaj tych jedzonek. Stwierdziłam, że wezmę sobie gelberka, jabłuszka, taki deser w sumie po obiadku.
Jabłka. To jest taki mus jabłkowy. Mam tutaj łyżeczkę, mam łyżeczkę też. O, proszę Państwa, mam łyżeczkę. Spróbujmy. To jest taka gęsta znowu konsystencja, ale nie aż tak. Zobaczymy, jak ona smakuje. Dobre. Jak taki mus jabłkowy. Wzięłabym to sobie do ryżu. Spoko. Do ryżu z cynamonem. Mogłabym to jeść. To polecam. Naprawdę jest to dobre. Po 4 miesiącach mam 22 lata i jem jedzenie dla dzieci. Przedstawię wam Zygmunta, bo jeszcze go nie znacie. Chodź. Jest to Zygmunt, mój ukochany psiak, który lubi sobie podjeść ze mną. Słuchajcie, a jestem głupia. Przecież ja jeszcze tutaj mam takie wafle różowe czy coś. Wezmę je, spróbuję z tym jabłkiem. Zapomniałam o nich. No czekaj. Takie ładne, różowe. Słuchajcie, spróbuję pierwsze suchego, a potem spróbuję z tym jabłuszkiem. Smakuje jak zwykłe wafle ryżowe. Posypane maliną. I tą malinę naprawdę czuć, więc spoko. Weźmiemy sobie z tym jabłkiem, spróbujemy. Wolę samo jabłko. Szczerze wam powiem. No co? To jest moje. No co? Jak to jest wyszkolić psa? O. Jak to jest wyszkolić psa, który się tuli i nic więcej nie trzeba, jak tylko przytulenie takiego małego świrka. Prawda? No co? No co jest?
Też chcesz spróbować? Proszę. Nie powiem. Fajna przekąska na obejrzenie sobie jakiegoś filmu na Netflixie albo tak, żeby sobie zjeść przysmaczek. Słuchajcie, zostało mi jeszcze dwa musy, jogurcik, znowu jakiś mus albo jogurt też, soczek i tak sobie myślę, że chrupki sobie zostawimy na później i te jogurty też, ale bym chciała spróbować, jak smakuje ten gelberek. Po 6 miesiącach już powinien mieć smak. Spróbujmy go. Też byś chciał, nie? Co myślisz? Ładnie pachnie? Ładnie? Ale pychota, naprawdę pychota. Wiecie, jak to jest? Jedziecie do babci na wsi i macie sobie jakiś obiad i do tego obiadu macie kompot. Właśnie, kompot! Tak! Kompot! Słuchajcie, jakbym piła kompot z gruszek. Serio. Coś pysznego. Najlepsze jest to, że bardziej tutaj w tej tubce czuję gruszki, a z tego, co tutaj widzę, to jest tylko 30% z gruszki, a reszta to są jabłka. No i jesteśmy w mojej łazience, małej, ale swojej. Słuchajcie, ostrość poproszę. Mam tutaj takie piękne, może nie moje usta, ale jakie pachnące, proszę Państwa. Ale się rzuciło. A my w tym czasie przebierzemy się i się pakujemy do wanny. Jak widzicie, już się wykąpałam, jestem w ręczniku i słuchajcie, tak sobie myślę, że czas się przebrać, także godzinę, dwie minęło, więc skoczmy sobie do rzeczy. Oh. Ubrana jestem, ale jeszcze muszę wysuszyć włosy. Czekajcie, bo mam tutaj takie sznurki, które zapala się światełko i gasi się. Tak więc tak, moi drodzy Państwo, słuchajcie, nie wiem, jak mnie słyszycie, ale właśnie dostałam mikrofon, kupiłam sobie, zamówiłam, więc dopiero teraz do mnie doszedł. Jak widzicie, jestem już wykąpana. Chciałabym jeszcze dzisiaj spróbować resztę rzeczy. Zgłodniałam trochę przez kąpiel godzinną. To jest naprawdę pyszne. Próbować może właśnie kolejnego gelberka, czyli delikatnego banana. Zobaczyć, jak on smakuje. Czuć banan.
Delikatny banan. To jest taka paćka jakby. Ej, kapło mi. Tak jeszcze spróbuję. Wezmę sobie wafla ryżowego i spróbuję go z tym smakiem bananowym. Też dobre. Fajna przekąska. To na razie zostawiamy. I może polecimy na pocztę. Piękna pogoda się zrobiła teraz, gdy ja się kąpałam. Po prostu świetna. Także myślę, że pójdę tą pocztę, tylko że ona jest daleko, także myślę, że po prostu się przebiorę, skoczę na rower i pojadę rowerem. Właśnie w tym momencie wysuszyłam włosy, ubrałam już buciki. No i co? I się szykuję właśnie do wyjścia. Ale słuchajcie, na podróż sobie wezmę jedną bobowitkę, żeby sobie dziabnąć po drodze. No i co? Ja zmykam i widzimy się, jak już będę w domu, pewnie z paczką, więc odpakujemy sobie jeszcze paczucha. Czy można być aż takim debilem? Wzięłam rower, wzięłam plecak, przejechałam pół miasta, żeby się okazało, że pod pocztą nie mam awiza. Się musem na szybko jeszcze, dopóki tu jestem i będę wracać z powrotem do domu. Ale jestem po prostu... Tego się nie da inaczej nazwać, jak tylko idiotka po prostu razy 10. Co za łeb, po prostu teraz większość z was pewnie się śmieje. Jestem po prostu wykończona tym dniem już, po prostu nie idzie nic po mojej myśli, tak jak miało iść. Odkręcam tutaj moją bobowitę i jemy. No i właśnie wróciłam do domu, rower jeszcze stoi. Patrzę, jest tu awizo. Zapomniane, kurczę, awizo. Ale za to przejechałam się na rowerku, gdzie dawno nie jeździłam. Oprócz tego ostatniego filmiku, co macie chyba tu. Ale w sumie nie jestem pewna, więc może być tu. Wyświetli wam się. No i jesteśmy w końcu. Świeże skarpetki ubrałam i na łóżku miałam <laughs> kami musu. I mam całą skarpetkę brudną od musu i łóżko. Jesteśmy w końcu w domu i możemy się w końcu napić dobrego soku, którego naprawdę polecam, Bobo Fruit. Jabłko, brzoskwinia, marchewka i winogrono. Ciekawa jestem, jak smakuje. Sprawdźmy.
O! O, jak ktoś lubi kwaśne, to będzie dobre. Dużo marchewki czuć, takiej soczystej, dobrej marchewki. Po prostu ja dzisiaj jestem wykończona już tym dniem. Nie ma co, zostały mi już teraz dwa produkty, które mi zostały do próby, ponieważ już to spróbowałam i będę to pić do końca dnia. Myślę, że został mi tylko ten mus chyba, czy jogurt, nie wiem dokładnie co to jest, ale myślę, że mus. Tak jak mówiłam, organiczna mamia, czy jak to się zwie. No, nie wiem, czy nawet dobrze widzicie, czy to nie jest odwrócony. Otwórzmy. Przypominam, że to jest mus angielski już w tym momencie. Ten mus jest lepszy. Jabłkowy, ale jest lepszy od tego polskiego, wam powiem. Otwórzmy paczkę z chrupkami. Ja je kocham, po prostu. Nie wierzę, co dzisiaj się dzieje. Zobaczcie to. Wyskoczyły mi dwa. Jeden miałam w ręce, a drugi mi... Ja je uwielbiam, ja bym mogła je jeść, jeść. Po prostu je uwielbiam. Tak jak myślałam. Ten chrupek z tym musem to jest najlepsze, co może być. Wasze zdrowie. Jest przepychota. Najlepsza kolacja ever. I jeszcze to popijemy soczkiem. Wasze zdrowie. Jeśli wam się filmik podobał, oczywiście zostawcie subskrypcję tam na dole albo tam. Dokładnie nie wiem. Oczywiście łapki w górę, jeśli chcecie więcej takich challenge'ów z mojej strony. Macie jakieś pomysły na filmiki czy coś takiego? Wpiszcie tam w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Chętnie to sprawdzę. A tutaj, tu albo tu macie jeszcze inne filmiki, które możecie sobie obejrzeć w moim wykonaniu. Cześć! Ale one dobre są.
Potwory!
Potwory!